Świat Pokemon posiada mnóstwo ciekawych, egzotycznych i tajemniczych miejsc, które możemy podczas naszych podróży po różnych regionach odwiedzić. Istnieje jednak kilka lokacji, do których dostęp jest zablokowany za specjalnymi przedmiotami czy Pokemonami, które były rozdawane jedynie przez określony czas. Oznacza to, że do tych miejsc nowi gracze, w legalny sposób przynajmniej, się już nie dostaną. Oto te lokacje. Zacznijmy od wyspy, którą można było znaleźć jedynie w Pokemon Emerald. Przedmiot Old Sea Map dawał graczom możliwość wybrania się na Faraway Island, wyspę z wysoką trawą zamieszkiwaną jedynie przez Mew. Sposób rozpoczęcia walki z tym stworkiem jest bardzo ciekawy. Co jakiś czas będziemy mogli zobaczyć ogon wystający z trawy, informujący nas o obecnej lokacji Mew. Gracz musi przewidywać kierunek, który Pokemon ten obierze. Będziesz wiedział, że Mew znajduje się tuż przed tobą, kiedy coś zablokuje ci możliwość wejścia na pole. W Pokemon Fire Red, Leaf Green oraz Emerald za pomocą Aurora Ticket gracz może się udać na Birth Island. Jest to mała wyspa w kształcie trójkąta, na której znajduje się mniejszy trójkąt. Po wejściu z nim w interakcję trójkącik się poruszy. W tym momencie rozpoczyna się zabawa w dojście do trójkąta w najmniejszej możliwej liczbie kroków. Jeżeli przekroczysz tę liczbę, trójkąt wróci do pozycji startowej. Po pogadaniu z trójkątem 11 razy wreszcie ujawnia on swoją prawdziwą formę w postaci Deoxysa. Ponownie w Pokemon Fire Red, Leaf Green i Emerald za pomocą Mystic Ticket możemy udać się na Navel Rock. Wyspa ta posiada jaskinię, której rozbieżne ścieżki prowadzą do wyjścia na szczycie kamienia i do głębi podziemi. Na szczycie spotkamy Ho-Oha, a pod ziemią Lugię. Wnętrze jaskini jest srebrne w Pokemon Fire Red i Leaf Green i złote w Emerald, prawdopodobnie aby podkreślić, co się tu znajduje. W Diamond, Pearl, Platinum oraz remake'ach gier Sinnoh dostać można było Member Card, który daje graczom dostęp do New Moon Island, miejsca, gdzie złapać możemy Darkraia. Również w tych samych grach mogliśmy otrzymać Oak's Letter, list, w którym profesor Oak zaprasza nas na ścieżkę 224, z której otwiera się długa kwiecista droga zwana Seabreak Path, na końcu której będzie czekał na nas Shaymin w miejscu znanym jako Flower Paradise. W Pokemon Platinum po otrzymaniu eventowego Regigigasa w Sinnoh aktywują się specjalne pomieszczenia pozwalające na zdobycie trzech golemów z Hoenn. W Mount Coronet możecie znaleźć Iceberg Ruins, na Iron Island Iron Ruins i na ścieżce 228 Rock Peak Ruins. Aby rozpocząć walkę, gracz musi wejść na każde świecące się pole i porozmawiać z posągiem. W Pokemon Black i White przy użyciu Liberty Pass możemy udać się do Liberty Garden, wyspy, na której znajdziemy latarnię morską oraz całkiem sporo osób, w tym członków drużyny Plazma, chcących powstrzymać nas przed dostaniem się do schowanego wewnątrz budynku Victiniego. Na sam koniec zostawiłem sobie moją ulubioną eventową lokację. Jedynie w Pokemon Heart Gold i Soul Silver, jeżeli jako pierwszego Pokemona mamy wybranego eventowego Arceusa, po próbie wejścia do budynku przy ruinach Alf, zaczepi nas archeolog chcący zbadać z nami ruiny. Za pomocą mocy Unknownów gracz jest następnie teleportowany do nieznajomego pomieszczenia w miejscu zwanym Sinjoh Ruins. Po jego opuszczeniu napotykamy postać prowadzącą nas do domku, w którym znajdziemy Cynthię. Czuje ona od naszego Pokemona specjalną energię i chce, abyśmy wrócili do komnaty, z której wcześniej wyszliśmy. Po tym jak zostawimy w naszej drużynie jedynie Arceusa, możemy wejść na Mystery Stage. Jest to miejsce, w którym Arceus jest w stanie dać życie jednemu z trzech Pokemonów, Dialdze, Palki lub Giratinie. Po tym jak gracz wybierze, którego Pokemona z trójcy stworzenia pragnie otrzymać, rozpoczyna się moja ulubiona scenka w historii gier Pokemon, którą pozwolę wam po prostu obejrzeć.
Po zakończeniu się PowerPointowej prezentacji otrzymujemy wybraną legendę na pierwszym poziomie. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.